Rzucać brainrotami. Brainrotami. Zacznijmy od takiego. No, jakby ja już trochę pograłem, więc trochę zepsułem wam zabawę, no ale... Ale dobra, niech już będzie. No i patrzcie. Tu ulepszamy level. Tu mogę sobie kupić bonekę. Ile potrzebuję na kolejnego brainrota? Tyle ja nawet nie mam. Dobra, trzy, cztery. Jak daleko mi to poleci? Uhu, tyle aż pieniędzy. Patrzcie, to jest jakby zestaw. Więc ja kupuję Ballerina Cappuccina. Jest. O, dobra, rzucam. Ej. Ile ja mam tego siana? No tu mam kolejnego brainrota. Dobra, czyste. Ry. Okej, mamy level piąta, potrzebujemy level. Level siódmy. Ale za to możemy ulepszyć nasze piętro, więc lecimy z kolejnym brainrotem. Ale ja ten... Ile ja zarabiam? Uhuhu. Tyle, że mogę kupić nowego brainrota. Jeszcze jednego? Nie, nie mogę kupić już. Lirira, dobra, ale lecimy. Wszystkie brainroty lecą w kosmos. Ale mamy za cel. Ale ja ulepszyłem to. Teraz mamy dużo więcej pięter. A więc więcej będziemy mogli tych brainrotów. O! Jej, mamy już, mamy już. Dobra. Dajcie. Nie, no to nadal. Gościu, a tutaj mały, mamy koło, które będziemy mogli za niedługo otworzyć. Jeśli dobrze rozumiem, na czym ta gierka polega. O, wow, dostałem.
Alila. I tak malutko. Nie no. Specjalnie dla was czekam ustawienia. Czekaj, czekajcie. Czekajcie. Ja mam. O. Minuta. O, ile ten brainrot zarobił? Nadal nie możemy kupić Drypatapim, no nie. Więc wyszedłem sobie tym brainrotem. Potrzebujemy dwunastego levelu. A który my mamy level? Dziesiąty? Aha. Nie no. Lecimy. Ale poleciało. Poleciało. Zaraz będziemy mogli kupić następnego brainrota. Ale go. A więc teraz możemy już kupić dry, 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 patapim. I wyrzucamy go. Tego akurat z tych brainrotów to ja... Napiszcie sami, czy lubicie dry, dry, patapim. No mam sobie. Czy lubicie tego brainrota? Czy nie? Jak to tyle kosztuje, no? Nie no. Ale to tyle kosztuje. Ja tyle nawet nie mam. Ja zajmuję się piętrami. Patrzcie. Patrzcie, które wysoko. Dobra. Trzy, cztery. I to jest za mocne. Dry patapim, no nie daleko poleciałeś. Ale moi drodzy, może nie jeszcze raz. Ale zobaczcie sami.
No i nie wiem, póki to to bananita, dolfinita. Okej, nie będę na to wnikał. I mogę się teleportować. Mam jakieś światy. Dobra. Tego uluczka i pimka nie widziałem. Dobra. Trzy, cztery. Go. Okej. Okay. Patapim dogonił. Trzy, dwa, jeden. Więc moi drodzy, na tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Łapkę w górę i suba. Wiele odcinków jest przygotowane. Wydry Patapim mówi do widzenia. Bye.